Dawaj mi pieniądze. Pieniądze są bardzo fajne. Są bardzo fajne. Zielone jak ogórki. Ogórek, ogórek, ogórek. Zawita dziś do mych dziurek. Gdy nie ma męskiej pały. Ogórek jest wspaniały. Uciekają mi, uciekają mi. Kto mi je pomoże złapać? Granny Noses Mod. Ściągnij aplikację.
Kasper tańczył. O to Kasper, no. Kasper w telewizji, Adamie, zobacz. A, Kasper jest w telewizji.
Pobiję Ewelinę.
To ty jesteś.
A, Ewelina, A, guś, guś, guś.
Ty! Patrz, Kasper tańczył.
Ewelina, guś, Ewelina, guś.
Nie nagrywaj mnie!
Ewelina to jest guś.
Hej!
Da, pieniążki dobre są.
Hej! Spokój.
Biała mewa, zielony bawełek.
Nagrywaj spokojnie, nie? Zabierz mu ten telefon.
Isku.
Nie, telefony zaraz zabiorę.
1 P M S I
Jednemu, drugiemu.
Będzie spokój, nie?
P O D
No i spokojnie będzie.
Skibida ba ba da.
Masz gry?
Hmm?
Paweł, no daj zagrać.
A co chcesz? Nie.
A czemu nie?
Ja pierdzielę. Biorę se pieniążki do sklepu, uciekam szybko z kasiorą, uciekam do domu, kładę je. O Jezu, ile pieniążków.
Ile masz kasy? Jeszcze kasy miał to wy.
200, 220, 100.
Ile masz?